Dzień dobry, to ja, wasza myszka komputerowa. Na imię mam Ogonisia i nikt mnie do tej pory nie widział, bo mieszkam w radiu.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka. Cześć kochani, nie wiem, czy zauważyliście, ale zaczęła się wiosna. Ojej, jak ja się cieszę, bo nareszcie będzie kolorowo i ciepło. Dlatego zapraszam Was do udziału w konkursie Szukamy wiosny. Tym razem będzie to konkurs fotograficzny. Aby wziąć w nim udział, trzeba znaleźć oznaki wiosny, zrobić zdjęcie i przesłać na mój e-mailowy adres ogonisia@myszka.org. Zapraszam Was!
Radio Szczecin.
Tych, co mają 8 lat i tych, co mają 108, ale jeszcze nie zdążyli zaprzyjaźnić się z informatyką, zapraszamy w niedzielę o 9 na spotkanie z myszką Ogonisią.
Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przemądrzałym modemem Modusiem.
Ty siedź cicho z podwiniętym ogonkiem i słuchaj. Jeszcze musisz się dużo nauczyć.
Wiecznie zaspanym monitorkiem Arlikiem.
Czy tobie się wydaje, że ja bez przerwy odpoczywam, gryzoniu?
I wszechmądrą wielką encyklopedią internetową.
Ależ to jest bardzo proste.
Czyli bohaterami straszliwego dramatu w cyberprzestrzeni.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
Tylko w Radiu Szczecin. W niedzielę o 9 cykliczne, jedyne w Polsce edukacyjne słuchowisko informatyczne z nagrodami dla słuchaczy. Pamiętaj, zapisz sobie i powiedz innym. 92 FM.
To znaczy zaczynamy, pamiętaj.
Ale ty masz pomysły, Modusiu.
Jak zapali się czerwona żarówka...
Czerwona żarówka.
A więc, uwaga, cisza na planie.
Myszka Ogonisia to wesoła mysia, mieszka w Radiu Szczecin, bawi wszystkie dzieci.
Dzień dobry. W reżyserce za pulpitem mikserskim program realizuje Moduś. Muzykę przygotował nasz doświadczony oprawca muzyczny Arlik, a przed mikrofonem Ogonisia.
www.myszka.org. Zawsze w niedzielę o 9:05 na antenie Radia Szczecin.
Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagoras, bywaj zdrów, do widzenia wam, canto cantare. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, w lesie znajdziesz dla nas miły cień, przyjedziemy lada dzień. Co tam lada dzień, za chwilę tam będziemy.
To znaczy, zaczynamy, pamiętaj.
Ale ty masz pomysły, Modusiu.
Jak zapali się czerwona żarówka, uwaga, cisza na planie.
Myszka Ogonisia to wesoła mysia, mieszka w Radiu Szczecin, bawi wszystkie dzieci.
Dzień dobry. W reżyserce za pulpitem mikserskim program realizuje Moduś. Muzykę przygotował nasz doświadczony oprawca muzyczny Arlik, a przed mikrofonem Ogonisia.
www.myszka.org. Zawsze w niedzielę o 9:05 na antenie Radia Szczecin.
Dzień dobry, to ja, wasza myszka komputerowa. Na imię mam Ogonisia i nikt mnie do tej pory nie widział, bo mieszkam w radiu.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
Radio Szczecin.
O tak, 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 teraz miotaczem plazmowym go, o tak, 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 popraw jeszcze, żeby mieć pewność, że ten klon już nam nie grozi. O tak, dobrze, Ogonisiu, dobrze, dobrze.
Świetnie, Modusiu, imperator nie może wygrać, bo inaczej zniszczy cały wszechświat.
Ta, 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 ta.
Radio Szczecin.
www.myszka.org. Zawsze w niedzielę o 9:05 na antenie Radia Szczecin.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire!
Radio Szczecin.
Magazyn komputerowy Trącić myszką.
Nasz podcast na stronie
www.myszka.org.
Magazyn Trącić myszką.